Siema, witam was widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać ludziki. Tu mamy takie zestawy. No widzicie. Tu to są takie nie moje. I tu będziemy wam przedstawiać ludziki. Tu mamy wiedźmę. Patrzcie. Tu taka właśnie wiedźma. Tu zobaczycie smoka. Patrzcie. Smok. Jak wygląda właśnie smok. To nie, tu jest taki ludzik, który rozbudowałem. Ale te zestawy myślę, że fajne są. Na OLX można takie kupić. Są bardzo, bardzo fajne. Tu takie zbudowane rzeczy mam. Dobra, możemy przechodzić dalej. Tu mamy Alexa. O takiego. Tu mamy ocelota. Dobra, patrzcie teraz. Tu mamy Alexa z kompasem z Wyspy Grzybowej. Tu mamy takiego szkieleta. Nie wiem, czy to kończy jakiś pies. O tu. Tu mamy creepera. Creeper właśnie. Tu mamy villagera. Tu chcę wam pokazać farmę arbuzów. Jeszcze takie coś ciekawego. Zobaczcie. Zobaczcie. No i wypadają. O jest. Dobra. Villager. Dobra, teraz Enderman. Jaj. Jaj. Siemano. Tu mamy taką Enderperłę. Albo oko Endu. Jak widzicie, tu Wither szkielet. O, tu Wither szkielet jest. Taki właśnie. Tu mamy świnię, pigmena i małą świnię. Patrzcie. Tu jest świnia. Tu jest duża świnia. Czekajcie, nie ma. O, tu jest pigmen. No. Teraz czas na piesa, czyli wilk. To było w zestawie kurnik. Patrzcie, przypominam wam, że ten smok nie jest taki, skrzydło mu się odczepiło, ale to nic. Teraz czas na... To jest blok endu właśnie, kamień endu. Tu dzwonek. Tu jest magma cube. Tu widzicie, tu jest też szkielet, tam ludzik.
Tu mamy kurczaka. Kurczak pieczony. Tu mamy takiego. To są takie wszystkie zestawy właśnie moje. No. I tu jest reszta. Grzybowa krowa. Tu jest taka. Kurczak. No i dobra. Nie zapomnijcie zostawić łapencji w górę, subika, jakiegoś komentarza, czy macie zestawy. Dobra, tu jest taki ludzik, którego nazywam Lucky. A tu jest ostatni. Na dzisiejszy odcinek to jeszcze nie jest koniec, zobaczcie. Te zestawy. To jest kryształ endu, jak widzicie. I patrzcie, tu zapomniałam wam powiedzieć, że tu mam golema. I patrzcie, takie coś fajnego. Patrzcie. Dobra, poczekajcie. No nie no. Dobra. Pójdziemy dalej, zombiaka gdzieś mam, bo inne ludziki w szkole byłem, no i tak zostawiłem tam. No i tu reszta tych. No i na dzisiejszy odcinek to był koniec. Nara.